No bo ja oglądałem takie filmiki i oni mieli brzydki pulpit, bo mieli dużo zaśmieconych rzeczy i wam dzisiaj pokażę, jak te wrzucić do tego pudełka. O, tego. No i zaczynamy. Bierzemy i wrzucę Far Cry'a, przyciągamy i wkładamy. Teraz weźmiemy kilka na raz. YouTube weźmiemy, Minecrafta, Gothica, Steama i Super Meat Boya. I o, brawo. Teraz mamy jeszcze Amnezję i Marcina. Spróbujmy. Ciężki ten Marcin jakiś. A, wszedł. No i no to już koniec. I teraz klikam jeszcze o, opróżnij. Tak i tak. Uja! Co to? Klocek. Klocek mi się zrobił z pulpitu. Kurna. Dobra, trudno. Mam dziwny kosz. No, jakiś... Jezu, poczekaj. Nie z pulpitu, tylko z kosza. O, dobra. Klikam. Aha, i teraz gdybyście usunęli sobie kosz, bo taki nie robią, żeby nie sprzątać, tak? To klikamy. Dobra, ja sobie go usunę i teraz patrzcie. Bierzemy tutaj, poczekajcie. Weźmiemy co to, przyciągnie, tu wam pokażę. Bierzemy tutaj, wyszukujemy personalizacja. Personalizacja. Widzicie? Klikamy tu, kliki. No i widzicie, mamy takie coś. I tu klikamy zmień ikony pulpitu. I tu zaznaczamy kosz. A, bo ja tu mam jakąś ikonę, poczekajcie. Ja sobie to zrobię ładnie. Gdzie jest zwykły śmietnik? No można sobie zmienić. O, widzicie, pusty. O, dobrze. Okej. No i powinien już nam się zjawić. Tu, o. O, to chyba trzeba odświeżyć, tak? Nie, jest po prostu zepsuty. O. No i widzicie, jest pusty. No i to koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, czyśćcie swoje pulpity. Cześć.